W Polsce jest ponad sześćset pięćdziesiąt tysięcy nauczycieli, w województwie lubuskim ponad szesnaście tysięcy, w Zielonej Górze dwa tysiące dwieście osób uczy w placówkach oświatowych. Związek Nauczycielstwa Polskiego podsumowuje, jak reforma oświaty przygotowana przez Prawo i Sprawiedliwość odbija się na nauczycielach. Nie da się ukryć, że sytuacja pedagogów w całym kraju jest trudna. Ci, którzy nie tracą pracy, bardzo często muszą się liczyć z utratą etatu, więc nie można mówić, że nikt nie straci pracy, wylicza Bożena Mania, prezes Związku Nauczycielstwa Polskiego w województwie lubuskim.
Przekłamanie polega na tym, że część z nauczycieli po prostu ma umowę na czas określony, w związku z tym de facto one jakby wygaszają, tak? Są wygaszane, więc już się ich nie liczy, że stracili pracę. Część nauczycieli, i to zdecydowana, będzie miała obniżony etat, na przykład trzynaście osiemnastych, dwanaście osiemnastych i zdecydowana część nauczycieli będzie miała obniżony etat do połowy etatu lub mniej niż połowę etatu. Więc de facto nikt nie straci pracy, ale z tym się wiąże, że jak mam osiem osiemnastych, to im pensję mam także osiem osiemnastych.
Szefowa Z N P w regionie pozytywnie ocenia podejście władz Zielonej Góry do tematu reformy oświaty, ze szczególnym uwzględnieniem zabezpieczenia pracy dla nauczycieli. Jak już informowaliśmy w Zielonej Górze, nauczyciele zostają na stanowiskach, ale część z nich będzie pracować w kilku placówkach, tak aby wyrobić godziny pracy. To nowe zjawisko, tak zwany nauczyciel wędrujący lub objazdowy.
Trzeba będzie łączyć etat w trzech, czterech szkołach i to na terenie całej naszej dużej Zielonej Góry. Takich nauczycieli też jest kilku, a w Polsce jest ich naprawdę mnóstwo. Rekordzistka w Polsce ma, dostała propozycję przyjazdu do sześciu szkół i wykonania całego etatu.
W rozmowie z nami Bożena Mania zwraca uwagę na jeszcze jeden istotny wątek. Jak wynika z informacji, jakie Zakład Ubezpieczeń Społecznych przekazuje związkowcom, nauczyciele, których warunki pracy znacznie się pogorszyły, starają się o przejście na emeryturę.
ZUS poinformował nas, że już do czerwca, do końca maja, przepraszam, wpłynęło więcej, prawie czterdzieści procent wniosków więcej o emerytury z artykułu osiemdziesiątego ósmego Karty Nauczyciela i tak zwanych emerytur kompensacyjnych. To oznacza, że ludzie, że nauczyciele zaczynają jakby przekładać to, co, jak pracowali i ile pracowali, czy opłaca im się bardziej zostać w szkole i pracować na pół etatu, czy jedną trzecią, czy jakąś inną, czy dojeżdżać, czy czasami nie pójść na te świadczenia, o których powiedziałam.
Tylko w województwie lubuskim redukcja etatów dotknęła ponad tysiąc czterysta nauczycieli.